Nie, no ja też nie wzięłam swojego.
Piórem to się nie daje.
Kto ma pióro?
Czekajcie, to ja już tutaj znajdę jakiś długopis. Pan nas tu filmuje, a my szukamy długopisu.
No i to do internetu wrzucę.
I do internetu.
Tak jest.
Dobrze, witam wszystkich.
Ja, dobrze, proszę, proszę.
Witam Państwa. O, już mam też, mam tu jakiś.
O, o, tak? Dobrze, to poprosimy.
O, jeszcze.
Panie pośle, jedną gazetkę można?
Oczywiście.
Panie pośle, co pan tu robi?
U, uruch, uruchom, uruchom.
Przyjechałem do Was.
To my wiemy.
Po, powiem Wam, dlaczego przyjechałem.
Piszę, piszę. Tak jest.
Tak jest. Proszę powiedzieć.
Powiem Wam, za chwilę Wam powiem, jak wystąpię tutaj przed Wami.
Aha.
A teraz nie mogę uprzedzać faktów. A ja, chci- a ja chciałem zareklamować gazetę poselską.
Wszystko się da, dobrze.
W tej gazecie Państwo znajdziecie mój program, siódemkę Gryglasa dla Warszawy. E, to są...
A siódme to, siódme, wszyscy mają pięć, sześć, a pan ma nie kradnij jeszcze, tak?
Wszyscy mają pięć, sześć, a ja mam jeszcze nie kradnij, tak? Jest siedem, jest siedem przykazań, jest siedem punktów programowych, dlatego że Zbigniew Gryglas to pozycja numer siedem, szczęśliwa siódemka na liście warszawskiej Prawa i Sprawiedliwości i tu mnie Państwo znajdziecie. Znajdziecie w całości ten program, nie będę o nim mówił. Chcę podkreślić, że jestem skuteczny, skuteczny w działaniu na rzecz, na rzecz Polonii, na rzecz rodziny, na rzecz patriotyzmu. Kto mnie popiera, to tutaj też Państwo widzicie. Ważne, zacne osoby. A, a na końcu, proszę Państwa, niespodzianka, prezent dla Państwa. Chleb poselski, przepis na chleb poselski. Ja ten chleb już piekę od e, prawie dziesięciu lat, e, więc wszystkim polecam.
No bo sam wymyślił.
Poselski, no bo to jest moja, to jest moja, to jest moja recepta.
Sam wymyślił.
Dostałem kiedyś od kolegi zakwas i od tego czasu piekę ten chleb i wierzcie mi, panie, że się nie znudził mi ten chleb. Całej rodzinie też się nie znudził. Polecam wszystkim, bo to warto, warto go upiec.
Panie oczywiście będą się uczyły piec chleb.
Kolega.
Tak, oczywiście.
Tak, tak.
Maszyny do maszyny.
Oczywiście. Ja sobie stanę tam nie?
Można w maszynie, ale ja, ja nie robię tego w maszynie. Ja po prostu kręcę, kręcę ręcznie, bo to najlepiej wychodzi.
Tylko ręcznie, ręcznie. Będziemy robić ręcznie.
Jak się dobrze, jak się dobrze wymiesza ten, ten
Pan też chce być na zdjęciu, tak jest, dobra.
Jak wszyscy, to wszyscy.
chleb.
Pewnie.
Także słuchajcie, gazetka, gazetka na ulicach Warszawy, można będzie mnie spotkać, będziemy tą gazetkę dystrybuować.
Jest z kim. Dzięki.
Przepis na chleb, warto włożyć gazetkę sobie do szuflady i jak przyjdzie czas pieczenia chleba, to wtedy skorzystać z przepisu i skorzystać z innych także rad, które tutaj znajdziecie.
Skorzystać z, przepis, z przepisu.
Wszystkiego dobrego.